Jezus, stojąc przed Piłatem, zawiódł wielu swoich rodaków. Pozostali oni rozgoryczeni, ponieważ spodziewali się Mesjasza, króla, który wyzwoli ich spod okupacji Rzymu. A tymczasem ich oczy patrzyły na człowieka związanego, bezbronnego, pobitego, całego we krwi, a w dodatku milczącego wobec całego tego okrucieństwa. Nie to chcieli ujrzeć. Czy mogli mieć do Jezusa pretensje? Czuć się oszukani?
Nic podobnego. Gdyby ci wszyscy zawiedzeni postawą Jezusa uważnie słuchali Jego nauczania, pamiętaliby, że Jego królowanie jest inne. Przecież Jezus mówił wprost: kochaj swoich nieprzyjaciół, nadstaw drugi policzek, weź swój krzyż i mnie naśladuj.
Czy i my nie jesteśmy czasami zawiedzeni? Chcielibyśmy widzieć chrześcijaństwo zawsze dumne i triumfujące, gdy tymczasem jesteśmy wyśmiewani, prześladowani i tak często zabijani za przekonania, za wiarę, za Chrystusa.
Nie ma w tym nic nowego, przed czym Jezus by nas nie ostrzegł. Skoro z Nim tak postąpiono, to czy z nami świat postąpi inaczej? Problem w tym, że nam często brakuje tej Jezusowej pokory. Chcielibyśmy krzyczeć, bronić się, może nawet czasem chwycić za miecz. A przecież Jezus Piotrowi w ogrodzie oliwnym powiedział: Piotrze, schowaj swój miecz.
Królestwo Jezusa nie jest stąd. Gdyby było inaczej, słudzy Jego biliby się, aby Jezus nie został wydany w ręce Piłata.
To my jesteśmy tymi sługami Króla, Jego żołnierzami. Mamy nimi być na wzór Jezusa Chrystusa. To nie drugi człowiek jest naszym wrogiem, nawet jeśli nas prześladuje. Naszym prawdziwym wrogiem jest zło. Święty Paweł w liście do Efezjan przedstawia nam wzór Bożego Wojownika.
W końcu bądźcie mocni w Panu Jego potężną siłą. Włóżcie pełną zbroję Bożą, abyście zdołali przeciwstawić się zasadzkom diabła. Stańcie więc i przepaszcie wasze biodra prawdą, załóżcie pancerz sprawiedliwości, a na nogi włóżcie gotowość głoszenia dobrej nowiny pokoju. Zawsze miejcie tarczę wiary, dzięki której będziecie mogli gasić wszelkie ogniste pociski złego. Przyjmijcie też hełm zbawienia oraz miecz ducha, którym jest Słowo Boże.
Tak uzbrojeni możemy mężnie stanąć do walki. Nie zaniedbujmy jednak modlitwy, ponieważ to Bóg jest gwarantem naszego zwycięstwa.